You have tasted victory, and the craving for more is upon you. It is clear that one decisive blow to the humans will make the total and complete domination of this race a simple matter. Your spies have gathered intelligence that points to an encampment near the center of the human lands, where their knights and soldiers are sent to train. Although they will not be expecting an attack, they should prove a good fight. The destruction of this site would greatly weaken their forces and etch your position as war chief in stone. None shall survive!
No dobra, mamy akcję, animację. Misja 10. Trzeba zlikwidować wroga. Zastanawiam się, czy jakkolwiek się tutaj czaić, czy po prostu pójść i ich tam nie wyłupić i się nie przejmować niczym. Dobra, najpierw trzeba znaleźć miejsce. Tu jakaś ścieżka jest. Bierzemy maszyny. A wszyscy chodźcie. Nie ma co się tu szczypać. Kimkolwiek. Dobra, tu jest ścieżka. O, już nas atakują, dawać tam. Dobra, przełazi na drugą stronę. Robimy inwazję. Dawać, dawać. Dawać, dawać na górę. No. Łupać go. Ależ tu mają złe czary na nas. Bardzo złe. Dawaj tutaj. Szybko, chodźcie tutaj. Będziemy łupać wroga. Idź tam, zabijcie to. Zabijcie tego gościa. Dobra. Nie. Czemu tu taki menel jest? Dobra, rozwałka. Co tu dużo mówić. Szybka akcja. Dawaj, łupać tu, łupać wrogów.
Weź tu rozwal przejście, bo normalnie nie ma co tu jechać, no. Dawaj. Dawaj dalej, jedziemy. Jedziemy, szybka akcja. Bez żadnej strategii. Po prostu łupiemy i tyle. Łupiemy ich bez żadnej strategii. Szybka akcja. I co? Czyżby koniec? Czy jeszcze jakaś druga baza jest? A, to było mega szybkie. Łocie, kręcę.
If only these worthless humans could fight as well as they die.